Witam Was bardzo gorąco na czytaniu dla raczków. Z tej strony IWI Tarot. Zapraszam Was na czytanie, gdzie będziemy sprawdzać pracę i miłość. Myślę, że to najbardziej jest interesujące dla każdego. Z tej strony będzie na pracę, tutaj na miłość, tak? Już teraz Was bardzo gorąco proszę o lajki, o subskrypcje, o komentarze. Naprawdę wszystko, wszystko będę rozpatrywać. Może pomożecie mi z nowymi tematami. Byłabym niezmiernie wdzięczna. Dobra, teraz zaczniemy już od razu na czytanko na pracę. Tutaj właśnie widzimy 6 buław i magika. Maga. <laughs> No więc powiem Wam, że <clears throat> w grudniu tu widać już zwycięstwo w tej karcie 6 buław. Zwycięstwo, no tutaj chodzi o pracę, więc czegokolwiek byś się nie chwycił, jakiś pomysł, może jakaś nowa praca, no chodzi pomysł, na przykład projekt nawet nowy jakiś, masz coś w głowie, na pewno to będzie strzał w dziesiątkę. Osiągniesz swoje cele, na pewno. To może być awans, podwyżka, nagroda. Możesz nawet zdobyć upragnioną pracę. To, czego zapragniesz, ty poczujesz się zwycięzcą, ponieważ to się spełni. No a mag, no to wiadomo, masz tak dobrą intuicję, potrafisz kreować swoje nie wiem, marzenia, że one się spełniają. Ty jesteś takim kreatorem. A tutaj właśnie będziesz się cieszył, że wszystko, czego nie zapragnąłeś, to się spełni. Zobaczymy w innych kartach. Ja tutaj zawsze dobieram karty. Kto mnie ogląda, to dobrze o tym wie już. Zobaczymy. Oj, już. Chociaż. No dobra, wyciągniemy. Co nam to wyszło? Wieża i królowa monet. No, przepraszam, królowa mieczy. No i zobaczymy, co jeszcze do maga.
Koło fortuny, no proszę. No wieża. No coś nagle się załamie. Coś, jakieś inwestycje się skończą. Koniec czegoś. Nagły. W ogóle nie będzie to zależne od Was. Coś może się rozpaść, co w przyszłości może okazać się błogosławieństwem, czyli co, na tą chwilę, kiedy coś się stanie, to by się będzie wydawało, że coś gruchło, jakiś plan, tak? Jednak tu karty mówią, byś się nie przejmował, bo wyjdziesz z tego i może nawet lepiej jak przed, więc no wiem, że mi się łatwo mówi, nie przejmuj się, ale spróbuj być dobrej myśli. No, Królowa Mieczy właśnie mówi o sukcesie, o awansie, że otworzą ci się nowe drzwi do nowej jakiejś kariery zawodowej. Nie wiem, ty pytasz, ty jesteś w swojej rzeczywistości, wiesz, w jakiej jesteś i sobie dopasuj, tak? Raczku, do siebie. No, koło fortuny to pokazuje również dobre zmiany, więc myślę, że tutaj w pracy no pięknie się ten grudzień kreuje. Nawet gdybyś miał jakąś złą pasę, to po jakimś bardzo krótkim czasie minie i będą czekały Cię lepsze czasy. Zobaczymy, jaka jest rada na tę sytuację. Czwórka kielichów. Właśnie ona też mówi, żebyś szukał pomysłów, inspiracji. Możesz ją szukać wszędzie, gdzie się tylko pojawisz. Możesz usłyszeć nawet w piosence jakieś słowo i już ty będziesz wiedział, intuicja cię poprowadzi na pewno. Jakieś sugestie. Także myślę, że nawet karta ci podpowiada, w jaki sposób możesz dojść do jakiegoś sukcesu, jakieś plany masz może zawodowe. No i nic, tylko po prostu do przodu. Zobaczymy, co aniołki mówią. Sytuacja się polepszy, proszę. Nawet gdybyś byłbyś w nieciekawej sytuacji, no to myślę, że w grudniu będzie tylko lepiej. Zobaczymy teraz, co tutaj w miłości. No tutaj to no już te karty same są bardzo ciężkie. Pięć kielichów.
I 9 mieczy. 9 mieczy, wiecie, to są takie... Siedzi ci coś złego w głowie, kreujesz coś, bo miecze są właśnie myśli, to są myśli, tak? Masz jakieś lęki. Nie czujesz się pewny w związku? Może kreujesz sobie, że no, druga połowa cię może zdradza. No nie wiem. Masz jakieś koszmary nocne. No, mogą być podyktowane jakimś stresem. Możesz się czuć samotny w związku tak samo, tak? No, 5 kielichów. Tu znowu żal i smutek za czymś. Za czymś tęsknisz, jest ci źle. Czujesz się porzucony. Tu również w tej karcie może być śmierć bliskiej osoby. Tutaj właśnie w tych piątce kielichów. Możesz ją mieć ciągle w głowie. Tutaj również, no powiem, że nie wesoło właśnie. No tutaj sobie zobaczymy właśnie, co tutaj jeszcze te karty powiedzą. O, już wyskoczyła. No a tutaj 4 kielichy, no proszę. Księżyc. Tylko w odwróceniu niestety. Mówię niestety, bo ta karta mówi brak odpowiedzialności, znużenie. No jakbyś po prostu, nie wiem, kreował sobie. Tutaj właśnie ta karta potwierdza te złe myśli. W księżycu jesteś zły na swoje dzieciństwo, zwalasz te swoje problemy i przez to tak jest. No i ta karta właśnie bardziej też radzi, byś zamiast zrzucać winę na wszystko dookoła, może zacznij kreować coś fajnego, miłego. To, co było na przykład fajnego w dzieciństwie, bo nie wierzę, że tylko złe rzeczy cię spotkały i może tym bardziej żyj. No tutaj ta karta z kolei czwórka kielichów.
Mówi, że nie potrafisz docenić tego, co masz i kogo masz wokół siebie, tak? Jesteś znużony, raczku, swoim związkiem. Jesteś niezadowolony. Te karty wszystkie są bardzo smutne, bardzo takie... Ja tutaj widzę, by może porozmawiać z drugą połówką. No, musicie się chyba ogarnąć, bo no tutaj jest ciężko, widzę ten grudzień dla was. Przede wszystkim powinieneś przestać kreować sobie te czarne myśli. To są noce nieprzespane. Tutaj właśnie takie... No nie podoba mi się to. Zobaczymy, jaka rada jest od kart. Świat. Ona właściwie mówi, by rozpocząć coś nowego, trzeba zakończyć stare. No to tak jak stary rok zakończyć, by zacząć i idziesz w nowy rok, tak? Tak tutaj myślę, że jeżeli chcesz uratować związek, trzeba zacząć rozmawiać. Naprawdę, jeżeli wam zależy, tak? Trzeba dużo rozmawiać, trzeba słuchać drugiej osoby, też powiedzieć, co leży na sercu. A jak nie mówić, to pisać. Też dobry sposób. <laughs> No, jeżeli wam już naprawdę już tak jest źle, to naprawdę lepiej skończyć związek i zacząć jakiś nowy. Bynajmniej może odpocząć od siebie. Nie wiem, tutaj właśnie takie energie ciężkie przyszły. Mam nadzieję, że nie z każdym rakiem rezonują tak naprawdę. Zobaczymy, co tutaj aniołki mówią. Wypatruj znaku. Wypatruj znaku, jak to rozumieć? Żeby po prostu było lepiej, rozejrzyj się dookoła, zobacz te dobre znaki wokół siebie, zobacz tą rodzinę, że wcale tak dookoła nie jest aż tak źle, że wszyscy pewnie cię potrzebują, osoby wokół ciebie. I nagle się może okazać, że wcale tak źle nie jest, prawda? Że warto coś ratować.
Czego Wam naprawdę z całego serca życzę. Trzymajcie się. Aha, i jeszcze jedno. Bardzo Was proszę o subskrypcję, o lajki i o komentarze. Czy te czytania z Wami rezonowały? No w pracy fenomenalnie, no ale no trzeba coś tutaj jeszcze ponaprawiać. Mam nadzieję, że Wam się uda. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa.